Witam wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnym odcineczku z 1 vs 1 z widzami. Ze mną dzisiaj jest iSweet.
Siema.
I ciekawe, moi drodzy, czy dobiję do rekordu trójeczkę, czy może ja dobiję trójeczkę, ponieważ rekord ja i widzowie jest to, moi drodzy, 2-2. Zobaczymy, jak będzie po tym odcinku, miłego oglądania. A więc, moi drodzy, rozpoczynamy naszego 1v1. Bardzo, bardzo prosiliście o odcinek z iSweetem, więc, moi drodzy, iSweet jest gotowy na wszystko. A więc mam nadzieję, że dorównasz moim umiejętnościom. Jak myślisz, iSweet? Będzie 3-2 dla widzów, czy będzie 3-2 dla mnie? Jak myślisz?
Się postaram.
Say what?
Ale cię zacięło teraz, wow! Nie wiem, czy coś tam słyszeliście, moi drodzy, w odcinku, ale powtórz jeszcze raz.
Postaram się.
Postarasz się? Okej, okej. To zobaczymy, moi drodzy, bo przypomnę, że widzowie grają do 5 wygranych, tak samo jak i ja. Jeżeli wygram z widzami 5 punktami, w sensie, jeżeli będą miał pierwszy 5 punktów, to, moi drodzy, widzowie nie wygrywają nic, ale jeżeli widzowie będą mieli 5 punktów jako pierwsi, no to, moi drodzy, zgarniają po 200 fałdolców każdy z uczestników tego 1v1, a więc no taki mini turniej, tak jakby można było powiedzieć, między mną a widzami, a więc zobaczymy, czy tym razem tutaj iSweet wygra ze mną, bo ostatnio w pojedynku z Piosetem, no Pioset no zbytnio nie ma szans ze mną, a więc zobaczymy, jak pójdzie iSweetowi. O, ależ tutaj bomba, ależ tutaj bomba iSweeta, dobra. Oj, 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 oj.
O kurde.
iSweet się przed chwilą chwalił, że łódkami sobie w Minecrafcie jeździ, więc, moi drodzy, <laughs> zobaczymy, jak mu pójdzie. Wow, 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 kurczę, 1-0 iSweet. Nice, nice, nice. Przypominam, moi drodzy, gramy 5 rund, nie do 5, tylko 5 rund i przypominam, 5 łapek w górę to reaktywacja, w sensie reaktywacja, Boże, co ja mówię. Kolejny odcinek po prostu z tej serii, a więc obserwujcie kanał na bieżąco, bo teraz filmiki pojawiają się w miarę często, więc no musicie obserwować na bieżąco. Jest, moi drodzy, iSweet Lipex 1 do 1. Trzecia runda przed nami, moi drodzy. Trzecia runda jest przed nami, a więc no zobaczymy, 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 co tutaj się wydarzy. Jest, jest, jest! Mam go, mam go. Jak tam się czujesz, iSweet, po trzeciej rundzie?
Źle.
Źle się czujesz? Dobra, moi drodzy, dam mu takie ułatwienie. Będę używał samej pompy, ok? Może być?
No tutaj to żadnego ułatwienia nie ma na boksach.
<laughs> Jest, jest, ogromne, ogromne ułatwienie jest. Moi drodzy, możemy zrobić coś takiego, w sensie Lipex versus widzowie, ale też możemy zrobić na innych mapkach. Przykładowo na realistikach, czy tam na jakichś innych rzeczach. Co ty myślisz o tym pomyśle, iSpeed?
Fajny, fajny, tylko że masz mnie nie bombardować?
<laughs> Nie mogę cię bombardować, tak powiedziać?
Co ty powiedziałeś teraz? <laughs>
Pytałem, czy możesz mnie nie bombardować.
Już cię bombarduję. Proszę. 3 do 1. 3 do 1, moi drodzy. I to jest ostatnia runda z tych takich mini rozgrzewkowych. I moi drodzy, przypominam, że szósta runda jest decydująca. Jeżeli wygra iSweet, wygrywa iSweet. Jeżeli wygram ja, wygrywam ja. I jest 4 do 1, ale ten wynik to jest taki rozgrzewkowy. I teraz, moi drodzy, przed nami runda ostateczna, więc iSweet versus ja, ostatnia runda, która się wlicza do rekordu. A więc widzowie, trzymajcie kciuki za iSweeta, żebyście mieli V-dolce, oczywiście te osoby, które tam grają na 1v1 ze mną na odcinkach, więc te osoby mogą zgarnąć, gdy dobijecie 5 punktów oczywiście, bo osoby będą różne na tych 1v1, więc obserwujcie, obserwujcie kanał, śledźcie. Dobra, ja tutaj podmieniam sobie iSweeta, cyk, cyk, cyk. Edycja 102. Oj, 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 ale on mi dał sporo więcej. Sporo więcej mi dał, także się szybko uleczę. Szybciutko, szybciutko, jeszcze mnie tutaj Toxic zaprasza. Toxic nie zaprasza mnie, dziękuję bardzo. Ależ tutaj bomba. Kurde, ja HP nie mam. Ja HP nie mam. Ja HP nie mam. Nie! Nie!
Nope.
Nie! 2 HP, moi drodzy, 2 HP, co tu się dzieje?
Dzięki za informację.
Jest! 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 Moi drodzy, mamy to! Mamy to! Wygrałem kolejny raz z widzem. A więc, moi drodzy, po tym odcinku wyświetla wam się rekord ja versus widzowie. Dajcie znać, kogo byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Ze mną był dzisiaj iSweet.
Ja.
I trzymajcie się do następnego. Siema!
Horizon, turn us to thousands.